W ostatnią niedzielę, gdy wszystkie oczy były skierowane na zaćmienie księżyca, doszło do kilku innych intrygujących zdarzeń. W kilku miejscach oprócz superksiężyca uwagę obserwatorów przykuły niezwykłe obłoki w kształcie litery V. Niezwykłą chmurę widziano w Kalifornii. Są doniesienia, że widziano ją w okolicy Los Angeles. Grupa ludzi obserwowała niezwykłe zjawisko krwawego księżyca z zaćmieniem, a dziwny obłok zauważyli dopiero wtedy, gdy srebrny glob skrył się za chmurami. Niektórzy sugerują, że był to jakiś zamaskowany statek kosmiczny. Jako dowód ostateczny podają fakt, że jednemu ze świadków udało się wykonać ujęcia smartfonem, na którym widać, jakby z trójkątnego obiektu emitowana była jakaś wiązka energetyczna. Kolejna podobna obserwacja tego samego dnia również miała miejsce w Kalifornii, ale w okolicach Laguna Beach. Z tej perspektywy obiekt wyglądał jak wielka litera V, niestety zdjęcia dokumentujące to zjawisko nie są zbyt udane. Dużo lepiej wygląda zdjęcie tej niezwykłej struktury uchwycone w okolicy Carson w hrabstwie Orange. To, co widać na niebie, ma wyraźny wzór litery V, jakby wyrżniętej w chmurach. Zdaniem internautów wygląda to jak sztuczny twór. Niewykluczone, że jest tam jakiś obiekt albo grupa obiektów, które ukrywają się przed oczami ludzi, stosując jakąś formę kamuflażu. Wiele zdjęć przedstawiających tę ciekawą obserwację wykonali również świadkowie z miejscowości Anaheim Hills, również w Kalifornii. Tam też mnogość relacji zawdzięczamy zainteresowaniem, jakie wzbudził krwawy księżyc. Tymczasem gwiazdą wieczoru dla wielu okazał się właśnie wielki regularny obłok w kształcie litery V. W grudniu zeszłego roku i w styczniu bieżącego roku podobną obserwację dokonano również na niebie nad Teksasem i nad Francją. W obu przypadkach przedstawiały one regularny pełny trójkąt. Potem w marcu, również podczas zaćmienia, ale tym razem słońca, zaobserwowano podobną trójkątną chmurę, która uformowała się na niebie. Mnogość takich obserwacji i brak dobrych wyjaśnień odnośnie tych niezwykłych anomalii to bez wątpienia zapowiedź wielu miesięcy nowych teorii spiskowych. Ale kto wie, może coś w tym jest, może to rzeczywiście obcy uratowali nas od zapowiadanego na dwudziestego ósmego września końca świata.